Cześć, witaj w serii Czytaj z Gosią. To jest taka seria, w której proponuję Wam różne książki do przeczytania. Razem z Wami przez miesiąc czytam te książki po to, żeby potem skomentować, co ja o tych książkach sądzę, no i też jakie lekcje wyciągam dla siebie z tej lektury. Dzisiaj na warsztat bierzemy książkę Radość każdego dnia Byron Katie. Tu jest współautor wymieniony, czyli Stephen Mitchell. Natomiast on bezpośrednio jakby tutaj nie bierze udziału w tworzeniu tej książki, przez pewien czas zapisuje, notuje dla Byron Katie jej myśli, ale pojawił się tutaj dlatego, że sama książka jest komentarzem do też jego książki i Byron Katie właśnie dzieli się, jak w perspektywie jej koncepcji pracy można się odnieść właśnie do tej książki. Ja się nazywam Małgorzata Torój, jestem psychologiem, coachem, trenerem, od dwudziestu lat wspieram ludzi w ich rozwoju i właśnie tę serię prowadzę dla Was po to, żeby zainspirować Was do wspólnego czytania wartościowych moim zdaniem książek, ale oczywiście uczciwie też przedstawiam Wam, co ja o tych książkach myślę już po przeczytaniu. Dlaczego akurat warto sięgnąć po tę książkę i co może być trudnością w jej czytaniu? Na pewno pierwsza rzecz, która jest dla mnie najważniejsza, to jest sama koncepcja Byron Katie, tak zwanej pracy, czyli work z angielskiego. Praca polega na tym, że Byron Katie próbuje innym ludziom pomagać w taki sposób, że kiedy mają utarte jakieś przekonania negatywne na temat innych ludzi czy na temat samych siebie, to zwraca uwagę, że tak naprawdę w tych różnych przekonaniach, w różnych interpretacjach, w różnych naszych tak naprawdę snach o innych ludziach zawarte są informacje o nas samych, które warto przeanalizować, do których warto dotrzeć po to, żeby bardziej świadomie żyć, bardziej świadomie wybierać. Do samej metody pracy oczywiście Was odsyłam, jest strona Byron Katie właśnie poświęcona tej pracy i tam znajdziecie te cztery główne pytania dotyczące podważania przekonań, w których właśnie Byron Katie pyta o to, czy na pewno to, w co wierzysz, jest prawdą i zachęca do przyjrzenia się sobie, co się z nami dzieje, kiedy wierzymy w te przekonania jako prawdziwe, a co może się wydarzyć, jak inaczej, kim możemy być innym, jeśli byśmy nie wierzyli, że to jest prawda.
Ostatnim elementem jej metody jest zapytanie o odwrócenie, czyli spróbowanie sobie przywołania tej samej myśli poprzez odwrócenie przykładowo do siebie, czyli jeżeli myślę, że ty jesteś leniwy, co sobie uświadomię i jakie fakty w życiu znajdę potwierdzające, że to ja osobiście jestem leniwa. Czyli to, co jest jakby tutaj takim darem od Katie w tej książce, to jest przede wszystkim właśnie nauczenie się myślenia o naszych przekonaniach na temat innych osób, naszych opiniach, naszych interpretacjach, jako o czymś, co tak naprawdę my tworzymy w naszym umyśle, a tak naprawdę nie jest prawdą o innych ludziach. I że bardzo często ci inni ludzie stanowią dla nas takie zwierciadło, taką możliwość odbicia i zobaczenia siebie z innej perspektywy, zrozumienia na głębszym poziomie swoich chociażby intencji. I tutaj Byron Katie, jeżeli chodzi o formę tej książki, w jaki sposób ją pisze, po pierwsze komentuje różne wydarzenia ze swojego życia, pokazując w praktyce, jak ona stosuje to podejście do rzeczywistości. Bardzo ważne, zwłaszcza dla osób, które być może mają jakieś ugruntowane przekonania, też religijne, że Byron Katie w tej książce odwołuje się do filozofii Tao i często używa takiego porównania, że Bóg jest rzeczywistością, czy rzeczywistość jest Bogiem. I w tym kontekście twierdzi, że rzeczywistość jest doskonała, taka jaka jest, że po prostu skoro coś się wydarza, skoro coś jest jakieś, to znaczy, że tak jest dobrze, to znaczy, że tak być e, powinno. I w związku z tym uczy akceptacji do tego, co się w naszym życiu wydarza, e, uczy takiej adaptacji również do trudnych wydarzeń życiowych e, i pozwala rzeczywiście nabrać takiego dystansu do różnych trudnych zdarzeń właśnie dzięki temu, że zakładamy na wejście, że skoro coś się dzieje, skoro coś jest jakieś, to po prostu takie być powinno. Dla mnie czasami kłopotliwe było podążanie za jej takim wyjaśnianiem niektórych rzeczy, ponieważ robiła to w sposób taki mocno metaforyczny i czasami z, tak, z takimi wizjami jakby komentowała tę rzeczywistość i tam były takie momenty, które trudno mi się czytało. Natomiast co do zasady, co do tak w całości jakby patrząc na tę książkę, to mam wrażenie, że jeżeli przejdziemy, przebrniemy przez te takie trudniejsze momenty, I jeżeli nie uprzedzimy się na początku ze względu na koncepcję, na filozofię, którą autorka przyjęła, to myślę, że możemy z tej książki znaleźć dla siebie dużo wartościowych cytatów. Mnie osobiście wielokrotnie niektóre słowa Byron Katie zatrzymywały, szczególnie te dotyczące chociażby miłości, te dotyczące przyjmowania informacji zwrotnych od innych ludzi, ale też to, co dla mnie jest osobiście bardzo wartościowe, to w kilku momentach autorka przywołuje przebieg sesji, w której stosuje właśnie tą metodę work z różnymi ludźmi. Dla mnie najbardziej poruszające w książce były dwie historie dwóch osób. Jedna to jest historia matki, która nadmiarowo martwi się o swoje dzieci, przez co staje się nadopiekuńcza, ale jakby tym bardzo ważnym, takim mocno ugruntowanym przekonaniem, które ma pod spodem, jest przekonanie, że jej dzieci nie mogą cierpieć, że tutaj jakby ta chęć ochrony tych dzieci jest dla niej bardzo ważna. I to, co dla mnie było w tej pracy akurat tej osoby ważne, to zobaczenie właśnie, że czasami taka nadmiarowa ochrona naszych dzieci może prowadzić do tego, że stajemy się dla tych dzieci albo nadmiarowo kontrolujący, albo nadmiarowo oczekujący czegoś, albo po prostu w jakimś sensie skupiamy się de facto na sobie, bo nie radzimy sobie z naszym na przykład lękiem w związku z naszymi dziećmi. A i druga historia, która mnie również poruszyła, to była historia mężczyzny, który twierdził, że jego dziewczyna, która odeszła od niego, nie powinna była odejść, czyli pracował z tym przekonaniem, że ona nie powinna odejść. I to, co dla mnie było poruszające w tej historii, to to, że w takiej dłuższej pracy z Byron Katie ten mężczyzna dochodzi do takiego wniosku, że on de facto rzeczywiście odszedł od tej dziewczyny dużo wcześniej, mentalnie właśnie oddalił się, zabrakło tej bliskości. I druga bardzo ważna rzecz, że w cały czas będąc z nią w związku, próbował ją podporządkować swoim wyobrażeniom o niej, czyli cały czas namawiał ją do zmiany, do tego, żeby była lepsza, ale w tym ulepszaniu nie widział zupełnie tej kobiety takiej, jaką ona była naprawdę. I to jest niesamowita też historia, która pokazuje to znaczenie tej części pracy, którą stosuje Byron Katie, polegającej na odwróceniu. Kiedy zaczynamy zdawać sobie sprawę, że wiele rzeczy w życiu, które się nam przydarzają trudne, mogą być również inicjowane przez nas samych, E, I oczywiście Byron Katie ma takie podejście, że e, życie się toczy w najlepszy możliwy sposób, skoro coś zrobiliśmy w określony sposób, to znaczy, że tak po prostu miało być, nawet jeśli zdarzyło nam się zrobić coś nie do końca dobrego. Ważne właśnie, żeby też uczyć się ze swojego doświadczenia. To, co ważne, właśnie wspomniałam o tym przyjmowaniu informacji zwrotnej. Byron Katie pokazuje bardzo fajną perspektywę, kiedy pisze o tym, jak my odbieramy często cudzą krytykę, że bardzo często wtedy się denerwujemy, zaczynamy oceniać tę osobę, która tę krytykę wobec nas wypowiedziała, i to może prowadzać do nawarstwiania się różnych konfliktów. Byron Katie zaprasza do traktowania informacji zwrotnej jako takiej możliwości do poznania siebie, czyli zobaczenia, rozpoznania, jak inni ludzie mogą mnie widzieć. I to jest dla mnie o tyle niesamowite, e, pogłębiające, ponieważ ja zajmuję się dużo komunikacją i szczególnie też w biznesie pracując z menedżerami, jak udzielać informacji zwrotnej swoim podwładnym, to bardzo e, zarezonowało ze mną właśnie to twierdzenie, że jeżeli chcesz się urzeczywistniać, to traktuj informację zwrotną jako dar, jako informację, która pozwala tobie widzieć siebie w szerszej perspektywie. Dla mnie jest to takie bardzo wnoszące i poszerzające perspektywę też patrzenia na przekazywanie informacji zwrotnej. Równie poruszającym fragmentem było mówienie o miłości, przedstawianie tego, jak my czasami postrzegamy innych ludzi jako nas oceniających, jako nas nielubiących, jako negatywnie nas oceniających i że to wpływa na nas potem, że my się boimy wychodzić do tych ludzi, że jakoś ta ocena może nas przytłaczać. I tutaj właśnie to myślenie w kategoriach, że wszystko, co ja myślę o innych, jest tak naprawdę moją jakąś projekcją na tych ludzi i że w tej projekcji ja wyrażam różne przekonania też na swój temat, pomaga zobaczyć, że tak naprawdę kiedy my kochamy siebie tak prawdziwie, tak akceptując to, kim jesteśmy, to że wtedy nie przyjdzie nawet nam do głowy taka projekcja pod tytułem inni mnie nie kochają, ponieważ czujemy się od wejścia jako ci godni po prostu kochania. Jest wiele takich poruszających też cytatów. Nie będę tutaj przytaczać wszystkich, dlatego że zachęcam Was, jeżeli nie jest dla Was przeszkodą kontekst właśnie taki filozoficzny, to serdecznie polecam tę książkę do przeczytania, tylko z takim właśnie pewnym tak, taką świadomością, że momentami rzeczywiście ta książka brzmi jak właśnie pewne wizje autorki na temat rzeczywistości, które mogą być jakoś intrygujące dla Was. Natomiast to, co dla mnie było ważne w tej książce, że ja czytając czasami potrzebowałam się zatrzymać na moment, jakoś przetworzyć to głębiej, dłużej się nad czymś zastanowić, żeby zrozumieć też, co autorka ma na myśli. Na przykład dla mnie trudnym rozdziałem była mowa o akceptacji cierpienia i też lęku przed śmiercią, gdzie zgodnie z przyjętą filozofią przez autorkę należałoby przyjąć, że jeżeli chorujemy, jeżeli cierpimy, to to jest tak, jak ma być, ponieważ rzeczywistość właśnie taka, jaka jest, jest prawdziwa i dobra i właściwa. To tutaj miałam taki dyskomfort. Być może zgodnie z tym podejściem ja jeszcze muszę coś przepracować u siebie w tym kontekście cierpienia i zgody na cierpienie. Natomiast to, co też w tym rozdziale było poruszające dla mnie, to autorka opisuje, jak można towarzyszyć w doświadczaniu cierpienia czy w doświadczaniu umierania innym ludziom i że to takie ważne, żeby być bardzo obecnym, właśnie nie próbując przenosić jakby cierpienia cudzego na siebie samego, żeby lepiej zrozumieć, a bardziej być obecnym przy tych osobach w tym doświadczeniu, w takim swoim pokoju wewnętrznym, w takiej pełnej uważności i obecności. No i właśnie w tym jej podejściu należałoby zaakceptować, że to, co się wydarza, jest okej. Taki trudny moment, który ona opisuje w książce, dotyczył zagrożonego porodu jej córki, w którym gdzieś ona wewnętrznie miała zgodę na to, że to może się skończyć różnie i dla córki, i dla dziecka. Na szczęście obie wyszły zdrowe. Natomiast dla mnie rzeczywiście jest to taki poziom akceptacji bardzo wysoki i zatrzymujący mnie, czyli tutaj jakoś przy tym potrzebowałam dłużej pobyć przy tym rozdziale. Także jak słyszycie, autorka w książce dotyka bardzo różnych przejawów ludzkiego życia, codzienności. Również, co jest ciekawe, jak pisze o swojej relacji ze swoim mężem i o tym, jak my bardzo w związkach często tworzymy wzajemne obrazy siebie i że tak naprawdę kochamy de facto naszą wizję tej drugiej osoby. I jeżeli w danym momencie nasza interpretacja się zmienia, nasza wizja się zmienia, to łatwo jest przechodzić od miłości do nienawiści i snuć, jak to e, autorka często mówi, opowieść albo sen o tej drugiej osobie, ale że tak naprawdę to nigdy nie jest prawda o naszym partnerze. To są jakby nasze opowieści na jego temat, nasze interpretacje na jego temat.
I też oczekiwania, które budujemy wobec tych innych osób, są jakby zbudowane na naszych y, jakichś interpretacjach czy wizjach e, tej drugiej strony. Więc dla mnie to również było takie ważne w kontekście pracy nad związkiem, czy w kontekście rozumienia e, partnerów w relacji, żeby sobie zdawać sprawę, czy ja rzeczywiście widzę Ciebie, czy ja rzeczywiście jestem tu i teraz obecna w tym, czego doświadczam w naszej relacji, czy przypadkiem nie jest tak, że snuję jakieś swoje interpretacje i na bazie tego reaguję, ponieważ coś jest na przykład niezgodne z moim oczekiwaniem, więc zaczynam od Ciebie oczekiwać czegoś, czego być może Ty nie jesteś w stanie mi dać, ale ja tak rozumiejąc czy Ciebie, czy związek, mogę od Ciebie tego oczekiwać i jeśli tego nie dostanę, to może być dla mnie źródłem mojego cierpienia, mojego smutku, mojego oddalania się od Ciebie, że nie spełniasz moich oczekiwań. A tak naprawdę często, zobaczcie, próbując zmieniać naszego partnera, próbując um, wskazywać, że coś powinien robić inaczej, my tak naprawdę mówimy, że w naszym obrazie on jest inny niż to, jak myśmy ten obraz sobie wcześniej zbudowali w naszej głowie. Więc wszystkie te konteksty wydają mi się inspirujące, zatrzymujące, zapraszające do tego, żeby się przyglądać, jak wyglądają moje relacje, jak wyglądają moje przyjaźnie, moje związki, jak wygląda mój stosunek właśnie do ważnych różnych tematów w moim życiu i jak ja na to reaguję. Więc zachęcam Was, jeżeli macie taką gotowość właśnie, jeżeli macie taką otwartość też, żeby troszeczkę z innej perspektywy spojrzeć na swoją rzeczywistość, to ta książka może być właśnie prowokująca, może być zapraszająca, może być zachęcająca. Ale zdecydowanie to, co warto, oprócz przeczytania tej książki, sięgnąć właśnie na stronę Byron Katie Work, gdzie właśnie ona umieszcza te pytania do pracy ze swoimi utartymi przekonaniami. Jest też specjalny taki arkusz udostępniony w różnych językach, jest tłumaczenie polskie, żeby właśnie wypisać sobie różne przekonania na temat chociażby innych ludzi, które nas jakoś poruszają, które są dla nas trudne i właśnie pracując z tymi czterema pytaniami o rzeczywistość, dwa pierwsze i dwa kolejne o tym, jak to, co ja myślę i w co wierzę, wpływa na mnie, kiedy się z tym zgadzam lub kiedy nie wierzę w to, że to jest prawda, pozwala rzeczywiście poznać siebie głębiej, przepracować różne trudne przekonania. I przyznam, że czasami ja, e, pracując z klientami, również z tej metody e, pracy korzystam. E, Ona jest skuteczna w pracy z takimi przekonaniami, które są trudne do podważania, czyli jakby wymagają od nas głębszej, głębszej pracy. No i oczywiście ta praca z odwróceniem, która poszerza perspektywę, również jest opisana w, na tej stronie, więc możecie sobie też ten rodzaj pytań zadawać. Więc jeżeli tylko ktoś z Was chciałby się zapoznać, bo jeszcze nie czytał tej książki, do podzielenia się właśnie po przeczytaniu swoimi refleksjami, tym, co Was zatrzymało, tym, co w Was poruszyło i też do tego, żeby spróbować być może popracować ze swoimi różnymi przekonaniami, które gdzieś nie pozwalają Wam do końca czuć się szczęśliwym, być radosnym, bo właśnie jakby esencją tej radości każdego dnia jest właśnie ta zmiana myślenia, że jeżeli przestawię się z oczekiwania, że ta rzeczywistość powinna być jakaś i złości, kiedy ta rzeczywistość jest inna, na podejście właśnie akceptujące to, jaka ta rzeczywistość jest i zanurzenie w tu i teraz, żeby doświadczać tego momentu, w którym jestem, że pozwala nam rzeczywiście czuć więcej lekkości w życiu i doświadczać też radości z życia w tu i teraz, z doświadczania życia w pełni poprzez chociażby doświadczanie własnego ciała i relacji z innymi ludźmi. I też właśnie obiecałam na swoich mediach społecznościowych, że, że odniosę się do tego elementu związanego z akceptacją rzeczywistości, że nie trzeba jej zmieniać. Dla mnie rzeczywiście takie podejście pomaga dystansować się do różnych trudnych wydarzeń, ale ja jestem zwolennikiem jednak zmian w swoim życiu, takich rozwojowych, czyli jeżeli doświadczamy jakiejś trudności w codzienności i rzeczywiście chcemy, żeby było inaczej, to jak najbardziej po zrozumieniu tego, że rzeczywistość jest taka, jaka jest i ona się nie zmieni, że moje iluzje na temat tej rzeczywistości nie odczarują tej rzeczywistości, ona po prostu taka będzie, to w tym punkcie właśnie uznając, że jest jak jest, podjąć jednak pracę też nad tym, co chcę zmieniać, jak chcę inaczej, co od dzisiaj chciałabym zrobić, żeby ta rzeczywistość mogła być inna, ale zgadzam się z autorką, że zawsze punktem wyjścia jest zaakceptowanie tego, jak jest na tu i teraz, bo często my, żeby czuć się lepiej, możemy żyć iluzjami, mieć fałszywe przekonania, czy to na temat innych ludzi, czy to na temat naszego życia i często właśnie opierając na tych iluzjach, na interpretacjach, na projekcjach na innych ludzi, możemy często rezygnować z potencjalnie rozwojowych dla nas relacji, tylko dlatego, że przykleiliśmy etykietkę, przykleiliśmy jakąś opinię na temat innej osoby i przez pryzmat tej etykietki, przez pryzmat tej interpretacji już patrzymy na nią, komunikujemy się z nią, interpretujemy jej e, zachowania. A kiedy zobaczymy, że każdy z nas tak naprawdę to, co mówi, mówi często też o tym, co jest w nas, to może nam to też otworzyć taką perspektywę, żeby lepiej rozumieć, jaka historia życia stoi za taką osobą, która wypowiada określone zdania i może nam pokazać właśnie, gdzie możemy się z tą drugą stroną spotkać. Tyle o tej książce. Nie wiem, czy powiedziałam wszystko, co chciałam, ponieważ zazwyczaj staram się już, kiedy do Was mówię, mówić właśnie na tu i teraz to, co, to, co gdzieś jest najbardziej żywe we mnie. Więc zachęcam Was do przeczytania tej książki, ale z taką właśnie ostrożnością, uważnością, że macie prawo się też nie zgadzać z tym, co pisze autorka, macie prawo dyskutować z tym, co, co, co Byron Katie tutaj pisze, że zachęcam, żeby nie traktować tego jako poradnika, a bardziej jako zaproszenie, inspirację do przyjrzenia się, jak ja e, postrzegam moją rzeczywistość, jak ja otwieram się na moją rzeczywistość, jak ja patrzę też na innych ludzi, ile jest tam akceptacji, ile jest otwartości, a ile jest właśnie interpretacji krzywych zwierciadeł, które często sprawiają ból nam samym właśnie, e, czując rozczarowanie, że świat jest inny niż byśmy, byśmy chcieli. E, tyle na dzisiaj w, tej, w tym odcinku. E, zapraszam Was, żebyście zostawili swoje refleksje, jeżeli coś, o czym mówiłam na, na podstawie właśnie książki Byron Katie, Was jakoś poruszyło, zatrzymało, e, zainspirowało, to podzielcie się tym w komentarzu. Jak wiecie, ja zawsze chętnie z Wami rozmawiam i chętnie komentuję, jeżeli Wy zostawiacie jakiś ślad. Zachęcam, zapraszam, a jeśli może ktoś z Was już przeczytał tę książkę, to oczywiście też zapraszam, żeby zostawić swoją opinię. A jeśli coś Was zatrzymało tak, że nie do końca było to jasne, to też dajcie znać, to chętnie doprecyzuję jakiś temat, który gdzieś być może nie do końca wybrzmiał właściwie.
Tyle. Zachęcam, zapraszam, zasubskrybujcie kanał, ustawcie sobie powiadomienia o nowych filmach, żeby pamiętać, żeby wchodzić do nowych nagrań. Staram się do Was regularnie mówić. Fakt, że mieliśmy teraz przerwę, był związany z moimi wakacjami. Teraz postaram się Wam jeszcze coś nagrać, zanim wyjadę na kolejny etap urlopu, ale staram się, żeby zawsze tutaj w czwartki nowy film się pojawiał ode mnie dla Was, więc zachęcam, zapraszam, zostańcie ze mną. No i oczywiście posłuchajcie też już tych odcinków, które zostały nagrane nie tylko z tej serii rekomendacji książek, ale również Rozmowa o dobrym życiu czy seria Emocje wróg czy przyjaciel. Zapraszam, zostańcie ze mną w kontakcie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia.